Witają serdecznie.
Adam Szała?
Bartosz Gleń, przed nami starcie Lech kontra Lechia. To jest intensywny marzec. A teraz już skład gospodarzy w bramce z numerem trzydziestym piątym Bednarek, następnie obrona dwa Pereira, dwadzieścia pięć Dagerstål, szesnaście Tomilić, pięć Rebocho. Pomocnicy dwadzieścia jeden Skóraś, sześć Karlström, trzydzieści Kwekweskiri, pięćdziesiąt Balua, siódemką zagra Sousa i z dziewiątką ten, który ma tutaj niepodważalny autorytet, jest liderem, jest kapitanem, czyli Mikael Ishak bije się o koronę króla strzelców. Oto i Lechia. W bramce z numerem dwunastym Kuciak, dwa Pietrzak, pięć Bartkowski, sześć Kubicki, siedem Gajos, dziewięć Zwoliński, dziesięć Diabate, jedenaście Piła, dwadzieścia trzy Malosza, dziewięćdziesiąt siedem Abuanna i dziewięćdziesiąt dziewięć Durmusz. Że wiele zależy od Łukasza Zwolińskiego, to wiemy. Ma też tak chce występować sukcesywnie w Europie. A teraz już Afonso Sousa, Karlström! I było blisko na wstępie tego spotkania. Pierwsze sekundy, szybka akcja Lecha i od razu miał tutaj w głowie Portugalczyka, ale udało się piłkę odegrać do prawej strony. Joel Pereira, Karlström! I przeszła piłka wzdłuż bramki Kuciaka. Jeszcze Pedro Rebocho animuszem, wigorem. Cały czas blisko pola karnego rywala. Skóraś! Strzał z dystansu nad bramką.
Niezwykle mobilny środek pola Lecha Poznań od początku.
Zobaczmy ten rzut wolny. Pereira. Gdzie jest piłka? Pod nogami Ishaka. Szybki strzał Ishaka. Wybroniła to Lechia. Jeszcze Kwekweskiri. Strzał z dystansu Gruzina nad bramką.
Szuka piłka Mikaela Ishaka od początku tego spotkania. Pierwszej.
Potrafi założyć szaty ofensywnego pomocnika i odnaleźć się w rozegraniu. Baseku Diabate. Jest pięciu zawodników w czerwonych koszulkach. Rebocho ustawił podeszwą, zagrał w pole karne, mocna wrzutka i zaskoczony Duszan Kuciak, kozioł, na który nie zareagował bramkarz Lechii w sezonie za Ishakiem. Takie są jego osiągnięcia. Kwekweskiri próbuje dzisiaj tych strzałów z dystansu, ale za każdym razem jest mało precyzyjny. Proszę pozwolić, że odniosę się szybko do zrobić na połowie Lecha. Rebocho z pierwszej piłki w pole karne! Balua trafia w Lechistę. Nie musiał interweniować Kuciak.
I kto tym razem? Czy to Pietrzak?
Zwrócił się w stronę Bednarka, rozegrał do Durmusza. Zajmował pozycję. Łukasz Zwoliński, potem rykoszet i odbita piłka przez bramkarza Lecha.
Musiał interweniować Filip Bednarek już szybciej podzielić się piłką.
Tak jest. Gajos z narożnika w trzydziestej dziewiątej minucie. Strzał głową, który nie zrobił karnym. Pereira. Czy spróbuje jeszcze raz Kwekweskiri? Tak też czyni Gruzin.
A zwłaszcza w momencie ponowienia ataku, kiedy ta druga piłka jest.
Aż tutaj Skóraś! Wyczuł moment dla siebie. Ograł w tej małej gierce Duszana Kuciaka. dwa zero Lech.
Czujność.
Coraz trudniejsze położenie Lechii w Poznaniu. Gajos nie trafił czysto w piłkę. Pokazał wrażliwość w środkowej strefie boiska, stąd szansa dla Lechii. Teraz ciekawa piłka do Pereiry, był tam Durmus i strzał się uda w czwartek. Rzut rożny Sousa, broni Kuciak, jeszcze dobitka i jaka decyzja. trzy zero. Uznaje tego gola Damian Sylwestrzak, gol Mikaela Ishaka. Marchwiński, dobre przyjęcie. Zagranie do lewej strony do Kristoffera Velde. Velde strzela! Jest cztery zero! Ależ przebojowa akcja Kristoffera Velde.
Znak firmowy Kristoffera Velde.
Lecha, skrzydłowego Lecha. Tutaj wielu tak strzelało.
Prezydent Sopotu Jacek Karnowski był inwigilowany po zatrzymaniu Danuty Prasowego, ale wskazywał, że przed wyborami parlamentarnymi był jeszcze kampanię opozycji do Senatu.
Kamiński, Skóraś. Velde idzie po kolejnego gola. Ależ tam się rozbujał Kristoffer Velde. No.
Sam Jacek Karnowski.